Taniej, lepiej i sprawniej działa nowatorski węzeł cieplny, który powstał w Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej w Bogatyni. Kilka miesięcy temu spółka opracowała projekt i wykonała prototypy węzła przystosowanego do lokalnych parametrów sieci. Już dziś można korzystać z tej usługi i zamówić taki węzeł. Warto dodać, że jest tańszy od innych dostępnych na rynku.
To jest cała stacja wymiennikowa, inaczej węzeł cieplny, na który, który składa się z kilku urządzeń i elementów służących do zamiany wysokich parametrów na parametry odpowiadające sieci wewnętrznej każdego odbiorcy. Jest to nasza autorska konstrukcja. My oferujemy sprzęt, który jest konkurencyjny i który jest bardzo niezawodny. Zaczęliśmy stosować rury ze stali nierdzewnej, jak również powiększyliśmy wymienniki na ciepłą wodę o dwadzieścia pięć procent. Powoduje to większą stabilność i czasem zachodzi taka, takie zjawisko jak plusowanie temperatury na ciepłej wodzie. Tutaj eliminujemy to zjawisko do minimum, stosując większe wymienniki. I automatyka bezprzewodowa powoduje to, że nie, nie ciągniemy po mieszkaniu dodatkowych przewodów, tylko montujemy węzeł na miejscu, no i bierzemy sobie sterownik bezprzewodowy i chodzi z nami, tak? W, w każdym pomieszczeniu możemy go zabrać i on tam będzie nam pilnował temperatury. Przede wszystkim jest tańszy. Około dwudziestu do trzydziestu procent odnośnie produktów, które są obecnie dostępne na rynku. Jeśli chodzi o, o zamówienie, możemy zrealizować indywidualne zamówienia. Generalnie to jest węzeł standardowy o mocy dwadzieścia sześć na pięćdziesiąt kilowatów. Moc na ciepłą wodę pięćdziesiąt kilowatów, na centralne ogrzewanie dwadzieścia sześć kilowatów. Jest to moc wystarczająca praktycznie dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent klientów. Mamy dwadzieścia pięć lat doświadczenia w pracy z węzłami i w pracy przy serwisowaniu tego typu urządzeń, więc jesteśmy chyba automatycznie jedynym właściwym sprzedawcą tutaj na tym terenie, na, na naszym rynku. Co jeszcze ciekawe, mamy serwis dwadzieścia cztery godziny na siedem dni w tygodniu. Nie będzie trzeba czekać w wypadku awarii na to, żeby przyjechał serwisant, a to trwa oczywiście. U nas wystarczy zadzwonić i generalnie w ciągu jednego dnia usterka zostaje naprawiona.
Węzeł jest robiony na zamówienie. Tej wielkości sprawdzi się w jednym lub w dwóch mieszkaniach. Urządzenie jest objęte dwuletnią gwarancją. O szczegóły należy pytać w siedzibie spółki, a więcej informacji znajdziemy na stronie w w w kropka p e c kropka bogatynia kropka p l.